Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Minecraft Pocket Edition. Dzisiaj jest kolejny odcinek oczywiście z Minecraft SkyBlock, a w dzisiejszym filmie postanowiłem, że, z, że pójdziemy na eksplorację. <clears throat> Tak, jak pamię-, jeżeli pamiętacie, w poprzednim odcinku e, zrobiliśmy koblarkę, troszkę tutaj wyspę przerobiliśmy, no i budowali, budowaliśmy most. Po, o, ups, nie miałem shiftu, <laughs> nie miałem shifta wciśniętego, bym prawie spadł. E, no dobra. Tutaj oczywiście most sam zbudowałem, tutaj nie patrzyłem, co jest w tych skrzynkach. Co jest tu w skrzynce. Co jest generalnie tutaj. Nie wchodziłem tutaj do tego, mm, na tę wysepkę. Dzi-, dzisiaj ją razem z-, zeksplorujemy. Jest osadnik i głowa creepera. No, głowa creepera, bardzo fajnie. Buraki. Oczywiście buraczki, y, zabierzemy i od razu posiejemy nowe. Jest tu drzewo. Mhm, bardzo f-, też, e, cieka-, cieszy mnie to. No i arbuz. Me, mm, że to w sumie nie jest arbuz, bo... Znaczy to jest jakby arbuz, ale mam tak, jak jest patrzeć na tłumaczenie, to, to w ogóle jest złe. No przecież jest to melon po angielsku, a to melon to jest, wiecie, zupełnie co innego. Pam-, jak pamiętacie, to na dachu tego, mm, tego budynku jest skrzynka. Tak, jest ta skrzyneczka. Szmaragdy. Pięć szmaragdów. Wspomniałem, że włączyłem sobie ten, e, inny taki kran. Zobaczmy, co możemy kupić od tego osadnika za pięć szmaragdów. E, mogę kupić chlebki. Nie chcę chlebków. No, ciasta też nie chcę. O. No to masz co, no, to jest taki typowo, to jest rolnik, tak? To jest rolnik? Tak, to jest rolnik. No możemy u niego, z nim pohandlować sobie e, trochę. Oczywiście wyspa jest oświetlona, więc jakoś nie ma tu problemu z potworami. No, no i wyspę można uznać za, e, zeksplorowaną, ale możemy sobie zawsze ściąć drzewa, tylko nie mam siekierki. Sobie zaraz ją stworzymy. Oczywiście każda wyspa ma surowce, nasza też ma wys-, y, surowce, więc troszkę możemy sobie tam pokopać. Węgiel widziałem, y, żelazo też było, więc jesteśmy ustawieni, że tak powiem. Może nie będziemy mieli zbroi, w sumie nie będę robić zbro-, żadnej zbroi. Yy, no chyba, że znajdę jakiś spawner zombie. Tam jak wiecie, leje się lawa. Tam na pewno jest spawner, tam ten budynek tam, co jest. Możemy w sumie zrobić, i wiecie co, jeszcze most do tej piaskowej wysepki. Najlepiej to wiecie co? Zrobię. Yy, pójdę z tymi szmaragdami do skrzyni i odłożę je, bo jeżeli ja bym tutaj zginął, spadł, yy, z jedynymi szmaragdami, to byłby niezły przypał.
A na pewno w przyszłości, jeżeli znajdę jakiegoś osadnika, yy, który ma lepszą profeskę, powiedzmy mm, mm, zbrojmistrza, no to z nim lepiej by się pohandlowało niż z jakimś rolnikiem. Okej, szmaragdy odkładam. Tu mamy trochę drewna, no. Możemy przy okazji stworzyć sobie siekierkę. Patrzcie, to jest bardzo fajne. To wygląda, jakbym grał w Minecrafta na komputerze, a tak naprawdę cały czas siedzę w Minecrafcie na, na telefonie. Czyli tak jak macie normalnie te, te Minecrafty. I... Nie, ma, mam dźwięki włączone, tylko cicho było. Pójdę ściąć tamte, tamte drzewa, ale oczywiście je posadzę z powrotem, bo u nas drzewa jakoś nie chcą rosnąć. I wolałbym te mniejsze drzewa na naszą wyspę, ponieważ te duże, te choinki w sensie tamte są. Ścinanie ich to jest masakra. Krowa, krowa! No tak, tutaj zawsze się krowy respią na trawce, więc tak, albo spawner to jest jakiś tych krów? Nie no, spawner jakby był, to by się respiły częściej. Tutaj jest chyba... Nie, to... No Jezu, głupia krowa. Wy... Ja się tutaj przemieszczę, bo ta krowa jest jakaś głupia. No jak ona łazi, tak krzywo, że o każdy blok się zaczepia. Fajnie by było, jakbym zdobył sadzonkę tego drzewa. Jest chyba jakiś lag w Minecrafcie. Tak. Miałem laga w Minecrafcie. Wow, wysuwam, a to się samo wsuwa. Oczywiście nie będzie jakoś zbyt dużo odcinków z, z tego sezonu Skyblocka. Po prostu yy, parę odcinków i jak eksplorujemy wyspy. Dzisiaj te i jeszcze tę piaskową. Czy ten most zrobię... Yy, zrobię cięcie i zrobię ten most, bo budowanie mostu właśnie na shifcie jest nudne. Jakbym to robił na komputerze, to wiadomo, byłoby to szyb-, yy, o wiele prostsze i szybsze. Tu jest nieco ciemno, ale no nie mam za bardzo czym oświetlić. Zresztą na naszej wyspie też nie ma za dużo światła, jak zobaczycie, tam jest tylko lawa. Jeżeli pójdę teraz... Dobra, czekajcie, czekajcie, Kam-, kamień, kamień. Czy dziewiętnaście wystarczy do tamtej wysepki? Szczerze wątpię. Dobrze, także zrobię na chwilę cięcie, no i wrócę już, gdy dojdziemy do tamtej wysepki. Okej, już jesteśmy, już po cięciu, już jesteśmy na tej wysepce. I tutaj to jest też oświetlone, więc nie ma jakiejś, jakiegoś problemu z potworami. Zresztą jest, jesteśmy chyba na easy, więc nie będzie potworów. O, kowadełko. Co to jest? Miksturka natychmiastowe zdrowie dwa.
Bardzo fajnie. Czerwona wełna, no, mączka kostna, o super, ciastka, marchewki, ziemniaczki. Super, super. Ta skrzyneczka była bardzo fajna. E, drewnianym kilofem raczej nie wykopię e, tego, co chcę. Dobra, mamy już dwie wysepki już zeksplorowane, znaczy zeksplorowane. W sumie nie zeksplorowałem tej wysepki, ale tylko tyle, co tu przyszedłem. Eee, jak już jest, tu jeszcze jestem, to szybko wezmę tutaj. O nie. Jest tu w ogóle trzecia trzcina cukrowa, ona wpadła w ten, w kaktus. Kaktus trochę odsunę. I przy okazji go też tak e, rozsadzę trochę. Jest małe, mało piasku, może potem zbierzemy trochę tego piasku. Trochę w sensie wię-, troszkę więcej, czekajcie. Musimy teraz tam iść do domu. To zawsze na zakrętach trzeba na shifcie iść, bo tu wiadomo jak jest w Minecrafcie Pocket Edition. Kiedyś nagrywałem dla was na kanał, znaczy dla was, w sensie no na kanał nagrywałem yy, serię, no Igrzysk Śmierci. Znaczy w sumie to była, to był tylko jeden odcinek. Nie wiem w sumie czego, czemu go usunąłem, yy, chyba jakieś lagi były. Dobra, to odłóżmy te rzeczy. Są istotne rzeczy. Może nie aż tak bardzo, ale schowam je. No mamy już prawie pełną skrzynkę. I tak jak mówiłem, zajmiemy się teraz eksploracją tego, yy, znaczy tego naszej wysepki. Bo na pewno znajdziemy tam coś ciekawego, ale wezmę sobie jeszcze, zrobię kamienną łopatę. Yy, nie wiem, czy tam mi sadzonki nie pospadały, bo tu drzewa nie odrastają. Więc może najpierw pójdziemy po sadzonki. No bez sadzonek, no to nic nie zrobimy. A nie chcę tych dużych choinek mieć, tych świerkowych. No, samo to ścinanie jest nudne. O, jest, jest, mam. Super, jedna tylko dwie. Elegancko. To teraz przy... Mam mączkę kostną, znaczy mączkę kostną może sobie zostawię, bo w przyszłości może jak, jak, jak będę mieć problem z jedzeniem. Czy jak na razie to korzystam, yy, znaczy gram na easy.
No jak i tak nie dostaliśmy żadnych pochodni na start, no to jakbym wziął powiedzmy ten normal, w sensie ten średni, średni poziom trudności, no to byłoby po mnie. A te sadzonki zostawię sobie. Czemu by nie, nie zostawić? Dobra. Dobra, dobra, dobra. A my zróbmy sobie zejście. Okej. Okay. Mamy bedrock, więc nie muszę się bać o to, że spadnę. W sensie skałę macierzystą to najtwardszy, no, no prawie najtwardszy, najtwardszy blok w Minecrafcie. Dobra, wyci- yy, wykopujemy nasz węgiel. Trochę mało. Tylko dwie sztuki. I już bym się chciał wrócić z tym węglem do skrzynki. Żeby tylko go odłożyć. Żeby tylko był w skrzynce. Nice. Na pewno mamy tutaj gdzieś coś jeszcze na tej wyspie. Może nawet diamenty znajdę. To wiecie, na razie chcę wykopać tylko to, co widziałem. Dobra, mamy żelazo, więc kamienny kilof do rączki. I lecimy. Okej, wszystko złapałem elegancko. No to wkopujemy się w nasz skyblock. Lazuryt. Lazuryt można wykopać kamiennym kilofem, więc do dzieła. Złoto. No niestety nie mam żelaznego kilofu. Jak na razie to ja nie skończyłem jeszcze korzystać yy, z drewnianego. O, super, z-, zapalił się czerwony proszek, więc mamy trochę światła. Dużo redstone'u, ale jak na razie diamentów nie widziałem. O, patrzcie, jak miło. Węgiel. Wow. To są czasami takie ściny małe. No i teraz drewniany kilof. Okej. Może nad nami były diamenty, nie wiem. A może na naszej wyspie nie ma diamentów? No i też przyda nam się trochę kamienia, bo nie chcę się stać przy tej koblarce. Zresztą e, rzadko się zdarza, żeby kamień wpadł do rąk, bo często wpada do lawy. Chciałem wam pokazać właśnie ten bug z tym, z tym łapaniem kamieni, ale niestety Minecraft się zbagował, znaczy zbagowało się tam to, co chciałem zrobić i wypadłem wtedy za mapę. Był ten pierwszy fail, ten w tym pierwszym odcinku oczywiście ze Skyblocka, drugi to był jak, potem jak ten most budowałem.
Okej, tam już mamy górę. Pewnie jakbyśmy rozkopali tamtą wyspę, też byłoby żelaza. Dużo. No i kamienia też będę potrzebować na pewno na budowę domu, jak będę chciał coś zbudować. Może, a, a może nic nie będę budować. Też jest taka możliwość. Uuu, diamencik. Mi, miła niespodzianka, chociaż tak na razie... No, tak, znalezienie jest bezużyteczne. No bo nie wykopię go. I po drugie, jakbym nawet go wykopał, to i tak z nic z nim nie zrobię, więc niech sobie na razie tutaj czeka. Diamencik. Dobrze, trochę lazurytu. Mhm. <clears throat> Ale tu jeszcze przekopię trochę. No, już zaraz mi drewniany kilo wpadnie. Już w ogóle jest... O! Zaraz, czyli teraz. Mamy chyba już ponad tak kamienia, tak? Nie no, dwadzieścia trzy. Tutaj niby mam... No nie, jest, jest, tak jest. Znowu wykopać. Węgiel, no, no chyba możemy się już wrócić na górę. Chyba zakończę odcinek, tak myślę, bo chyba tyle mi wystarczy. Trochę z-, e, pokopaliśmy trochę. E, z wysepek, e, tam zwiedziliśmy. Ja oczywiście nie wchodziłem na tamtą wyspę, jedynie co most zbudowałem, ale... Czy ja tu, wiecie co, na shifcie będę wchodzić. Most zbudowałem i po, oczywiście poza odcinkiem i dalej już nic nie robiłem z tamtą wyspą. Nic nie wiedziałem, co będzie w skrzynce. Lazuryt, żelazo i węgiel. I to najważniejsze rzeczy, które mamy. W sumie kamienia odłożę tutaj. <clears throat> sześćdziesiąt cztery.
I zrobię jeszcze jedną skrzynkę. Tak o, żeby była. No tu ją postawię. I to będzie może skrzynka na jakąś ziemię. Ziemia też mi jest potrzebna. Zresztą wyspy z ziemią mamy chyba tylko dwie. Zostały nam tylko trzy wyspy. Hmm. O, w ogóle tak mówiłem, że nie będzie portalu do piekła, a tam portal stoi. Jakoś może mi się nie zrenderował, albo go po prostu nie zauważyłem. No, zdarza się. Także to by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję, że wbiliście na, na niego. Zapraszam oczywiście do subskrybowania tego kanału, zostawienia łapki w górę. Na razie i, na razie i cześć. Hej, hej, hej. A zapraszam oczywiście do dawania łapki w górę. To jest najfajniejsze chyba, że mogę nagrywać na YouTube. No, na razie cześć. Hej, hej.